Pod koniec września rząd i związki zawodowe podpisały porozumienie oznaczające likwidację Polskiej Grupy Górniczej, czyli największego producenta węgla kamiennego w Polsce i Unii Europejskiej. Porozumienie przewiduje jednak, że w ciągu najbliższego roku zlikwidowane w najlepszym razie zostaną dwie kopalnie, którym skończyły się już po prostu złoża węgla. Chodzi o kopalnię Wujek i Pokój. A przez kolejnych kilka lat do 2028 roku nie zmieni się nic. Tymczasem już dzisiaj nadpodaż zdolności produkcyjnych wynosi kilka milionów ton rocznie i jeżeli wydobycie miałoby się utrzymać na podobnym do dzisiejszego poziomie, to zgodnie z przewidywaniami co do zapotrzebowania na węgiel przygotowanymi przez rząd, każdego roku na zwały węgla w Polsce powinno trafiać kolejnych 15-20 milionów ton. W ciągu kilku lat powinniśmy przygotować sobie magazyn na 100 milionów ton węgla kamiennego, którego nikt nie chce kupić, a którego wydobywamy na podstawie porozumienia ze związkami zawodowymi, co jest oczywiście i absurdalnym pomysłem, i zupełnie nierealnym scenariuszem, bo nie będzie na to pieniędzy, bo inaczej w budżecie musiałoby się znaleźć po 20-30 miliardów złotych każdego roku na dotowanie tej branży. Trzeba będzie więc podpisać zapewne za chwilę nowe porozumienie zakładające jednak szybszą likwidację kopalń, których jest po prostu dziś za dużo w Polsce względem zapotrzebowania odbiorców na rynku.